Bum! I co, spodziewaliście się mnie? <laughs> Chyba tak. Bo vlogmasy. No, elo, przecież mogłam zapomnieć, ale bum, nie zapomniałam. W ogóle te vlogmasy nagrywam na tubę. I że gdyż... No jakoś trzeba obejrzeć Smoczego Księcia od nowa. No to jest takie zajebiste. Kto już myślał, że mnie tu nie będzie? <laughs> Kto już sobie myślał, Boże, nareszcie ten debil nie nagrywa. <laughs> Ale dupa, jestem. Owy mój prezent. Będę tak pięknie pakować, że nie dzisiaj, tylko jutro. W ogóle jutro jest środa, po środzie jest kurde czwartek. W czwartek są Mikołajki klasowe i mam egzamin z altówki. Ja tego nie umiem. Jej! Okropieństwo. Kto dostaje epilepsję od tej głupiej piłki? Znaczy bombki. Bombki. Wyłączę to, to mnie wkurza. Ale jak tak zrobię, to jest ładne. A to, że ładne jest, ktoś by powiedział. Jak tak się przyglądam, tylko teraz w ogóle Riley nie pokazuje. On na moim pięknym mini ekranie, tylko jest w ogóle początek trzeciego sezonu. No. Robię takie głupie przerwy, bo się interesuję tym, co już oglądałam, kurde. W piątek. Jest wtorek. Smokowi spaliły się oczy, jaha. <laughs> Biedny smok. W ogóle moja koleżanka dzisiaj prędziła na wyfy ludzi. Ja to nie takie, kurde, jesteś normalnie magiem po nieba. <laughs> Albo burzy. Nieba chyba, bo nie pamiętam, czy tam było burzy. Ale na pewno była magia nieba, a owy sekret nieba Kalum się zrozumiał. No właśnie leci, pięknie leci. Moja piękna osoba. <laughs> Będę oglądać sarnę.
W ogóle majestat nazwy Xadia. Fajny. <laughs> W ogóle ja teraz jestem normalnie asasyna, ale koleżanka chciała mi ukraść posadę, ponieważ bawiła się długopisem, takim ze sprężyną. Się, kurde, rozpadł. Prosto prawie we mnie. Z rykoszetu jeszcze prawie pani dostała i w ogóle beka była na religii, weź. Jojku. Rajl. W ogóle polecam obejrzeć, byście mogli nawet powiedzieć, czy mój piękny rysunek majestatu jest trochę chociaż podobny. <laughs> W ogóle wpadłam, żeby narysować jeszcze jakąś scenę z trzeciego sezonu. <laughs> Ja i trzeci sezon smaczek. No kurde, gdzie uciekasz, cekin? Wraca. W ogóle w tym serialu jest tyle gejuchów, jest w ogóle rudy. Gejuchów. I w ogóle homo. Aż dwie pary, czaisz bazę? A dzisiaj mam inną stylówę na sarnie. No tak, Nikosiu sarnie. Tak, ale to jest dziewczyna, spoko. Po prostu, kurwa, się śmieję. Raczej 26 minut nie będę tego nagrywać. <laughs> Nie wiem w sumie, co powiedzieć. Nie mam dalej kalendarza, nie umiem ruszać figurką, nie umiem nagrywać w ogóle, bitch. Uj, jaki śmieciak. A chuj. Ja to chciałam do cekina wrzucać, weź. Próbowałam na WF w ogóle Aspiro normalnie robić. Dlatego polecam obejrzeć najpierw ten serial, żeby wiedzieć, o czym pierdzielę. W ogóle. Na CDA albo Netflixie można obejrzeć. Polecam, bitch. Czemu ja tak ciągle mówię bitch? Jestem normalnie Amalexi. <laughs> I odwala mi 6 minut mojego gadania bez sensu. Trzeci dzień. Uga buga uga. Uga buga buga uga. Last Christmas you gave me my heart, and the next day they went away. Na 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 na. No dobra, tyle, bye.